Witam. No i rozpoczął się ten niechętnie wyczekiwany przez wszystkich hodowców roślin egzotycznych okres, czyli październik. Zaczęło się to, czego każdy się obawia, czyli już takie powiedzmy widmo niskich temperatur, przymrozków gdzieniegdzie. Na szczęście to dopiero początek i póki co pogoda jest nawet w miarę pozytywnie zapowiedziana, więc trzeba korzystać z możliwości dalszego podziwiania. Tam w oddali już widać moje zaskoczenie tegoroczne, jeśli chodzi o wzrost. Jest to eukaliptus guni. Został posadzony na wiosnę mniej więcej o z tej wysokości, no może troszkę więcej niż było, niż jest tam biała wstążeczka i urósł naprawdę na ponad 2,5 metra. No naprawdę zaskoczył mnie. No. Ewidentnie w przyszłym roku już będzie szedł do gruntu. Tak miałem wyczekać, tak jak z eukaliptusami pauciflora. Tak 2 lata, ale tutaj widzę, że <laughs> ewidentnie nie jest to konieczne. Tutaj dalej już widać pomału małe zwiastuny jesieni. Pomału przybarwiająca się pomarańcza trójlistkowa nabiera już takich żółtawych kolorów, ale no nie wszystkie, no ta akurat już nabiera. Za rozmarynem jeszcze druga, tak samo już nabiera. Są to sadzonki ukorzenione z egzemplarza tutaj, z podkładki dokładniej, z podkładki korzeniowej. Z podkładki korzeniowej, na której rośnie także krzyżówka pomarańczy trójlistnej ze słodką pomarańczą odmiany Ruby. Jest to Cytranga Morton. Jest to cytrus, który być może za parę lat trafi do gruntu. Jego mrozoodporność jest szacowana tak na około minus 15 stopni, więc no nawet całkiem nieźle. No zobaczymy, jak to się potoczy. Najbliższe lata pokażą. Tutaj dalej już oliwki. No też troszkę tam się przebarwiają, ale to jest normalne. Liście laurowe. Cykas. Cykas będzie tutaj w donicy na pewno do pierwszych przymrozków. Może nawet i w pierwsze przymrozki także tutaj zostanie. Ponieważ takie temperatury do około minus 5 powinien sobie spokojnie poradzić. A także przyniesie mu to na pewno trochę lepsze zimowanie i być może także bogatą rozetę w przyszłym sezonie.
Bambus, Fargesia rufa jeszcze próbuje wytwarzać nieliczne, takie już nawet no, wyższe niż ta kępa pędy. No nie wiem, czy one w ogóle przeżyją zimę, takie bardzo późno wytworzone. Być może przemarzną, no ale jeszcze coś tam sobie rośnie. Bananowce, Musa basjoo już też praktycznie, no już niewiele przyrastają. W tym roku no, nie pokazały takich możliwości, jakie pokazał w zeszłym roku. No ale no, ten sezon był w zasadzie o prawie 2 miesiące krótszy niż poprzedni. Późna wiosna i taki sobie sierpień. Praktycznie 2 miesiące wszystko cofnął. Awokado, awokado. Też już mało co rośnie, ale dobrze sobie radzi. Tutaj pod koroną małe kordyliny Indavisa, hodowane z nasion. Już nabierają takich ciekawych właśnie barw, takie przyciemniane i takie charakterystyczne dla tego gatunku czerwonawe pasy przechodzące przez liście. Tutaj może dobrze tego nie będzie widać w tym, ale no, wydaje mi się, że to faktycznie jest ten gatunek, ponieważ jego nasiona wymagały stratyfikacji w przeciwieństwie do zwykłej kordyliny australijskiej. Zobaczymy, jak będzie prezentował się w przyszłym sezonie. A tutaj zwykła kordylina, kordylina Red Star. W kolejnym zakątku tutaj też ładnie rosnące dalej awokado. Dwa inne egzemplarze. Ten kwit 2 lata temu. Ten w zeszłym, czy w tym roku, już nie pamiętam. Chyba w zeszłym roku. W zeszłym roku kwitł. Także tutaj bardzo mocno się tutaj już przyrósł. Ładne zielone barwy. Jeszcze będzie długo tutaj zdobił, do pierwszych przymrozków. Tutaj Marsylia czterolistna, nietypowa paproć, wyglądająca jak koniczyna. Basiok całe lato w donicy, no, nie służy bananom takie trzymanie. Jednak wolałoby te korzenie rozprostować. W przyszłym roku także do gruntu. Eukaliptus parvula. Także nawet ładny, ciekawy eukaliptus. Jest też jeden z bardziej mrozoodpornych. Jeśli tak mrozoodporny jest w przedziale od minus 12 do minus 16 stopni. To pewnie w zależności od stanowiska. Ma taką formę takiego niewysokiego drzewa lub takiego dużego krzewu. Zobaczymy, jak sobie będzie radził. Palmy, trochę karpusy fortunei. Z nasion wysianych w 2019 roku. No, ten jeszcze troszeczkę sobie rośnie. Jeszcze ostatnie podrygi.
Tutaj Phyllostachys pubescens. Już też już coraz to gęściejszy. Może w przyszłym roku już jakieś porządne się tutaj pojawią pędy. Tutaj także jeszcze jeden Trachycarpus wysiany z tych samych nasion, ale tak z wyglądu jest zupełnie inny niż reszta. Może to jakaś hybryda się tutaj trafiła z Wagnerianusem? No ciężko mi powiedzieć. Też lata pokażą. Cierpliwość to jedyne tutaj rozwiązanie. I tu jeszcze jeden. Tych awokado. Wszystkie są ukorzenione od egzemplarza widocznego tutaj wcześniej, tego największego.